Kurczę, nie wiem, jak wam to pokazać, może wam pokażę zdjęcie. Po prostu przez kamerkę. Bo mówiłam, że mam motywator, w sensie dostanę nagrodę, jak będę asertywna, bo ja mam tendencję do wycofywania się i robienia z siebie ofiary na rzecz wszystkich, wiecie. W każdym razie, tak. Także muszę do jutra wytrzymać w swoim postanowieniu. W każdym razie Ksarmy kupił mi motywację i stwierdził, że położę to w takim miejscu, gdzie będę to widziała, ale nie zdobędę, bo on jest wysoki. Także nie wiem, czy widać. Może zrobimy to inaczej. Teraz widać. Generalnie wrzucił to na szafkę w kuchni. Paczkę chipsiochów, moich ulubionych.
Wrzucił, położył.
Karbowana. Położył. Dobrze, położył. <laughs>
Ja tam sięgam bez problemu.
Tak, bo on tam sięga. Ja nie. W sensie na upartego ja też mogę wziąć drabinkę, po coś ją mamy, nie?
Mogę to ukryć tak, żebym ja tam sięgał z drabinką.
Okej. Jest ucięta minka, która pokazuje język. Jest ktoś, kto robi i krowa. O! Czy mogę tutaj wrzucić to? Poczekajcie, tylko to obrócę. I co? I to teleportuje?
Huh?
Ej, podoba mi się ta amnezja. W sensie ma naprawdę takie...
Something just changed. The air, it's foul.
Nie patrzy się nawet.
Got to get out of here.
Okej, już się wydostałaś. Spoczko. Udało ci się. Nie krzycz w przestrzeń.
What the fuck? Spuchłaś!
No.
Będę kichać. Sorry. Au.
Careful. Careful, God in heaven.
Co tu robią? What the fuck? Sorry. <laughs> Nie powinienem się temu przyglądać. O właśnie! Macie rację! Maślak, no proszę. Wiedziałam, że znajdziesz rolę dla siebie w tym wszystkim. Taką, w której się sprawdzisz. Idealnie, w której będziesz się komfortowo czuł. Honorowy labrador. Sprawiasz, że wszyscy są zadowoleni. Emotka krówka krówka?
Well, that's no good.
Okej. Emotka krówka krówka. <laughs> Dobrze, zróbmy to. Czuję się, jakbym miziała pieska po pupów. A czy emotka krówka krówka wyjdzie? Wyjdzie. No dzień dobry, piesku. Dzień dobry, mój piesku, ty kochany. Czemu jesteś taka słodziutka? Takim pieszczoszkiem jesteś skubanym. Ale już mlemłaś. Boże, kochanie. Ja rozumiem, że ty jesteś za nami stęskniona, bo ostatnio mamy mało czasu dla pieska. Och mój Boże. Tak mało czasu. Tak mało czasu! Wiecie co? Jak uzbieramy na karty, to będę zbierać na czas dla piesków. Ej! To teraz wygląda legitnie. To działa. Dziękuję!
Well, I guess that worked. Let's hope that's fixed the water valve.
Okej. Czy coś zacznie mnie gonić i jeść mi dupeczkę muminki? Fuck, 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 fuck. Och.
Jak ja mam przed tobą uciec?
I won't let the fear take me.
Wyglądasz creepy. Ale chyba nie miałam wyjścia tutaj. Musiałam się mu przeciwstawić, co? Co? Ej! Nie wiem, jak iść. Czuję się utknięta. Fuck. Fuck. Fuck!
That thing was Leo.
W sumie mogę to sama sprawdzić, ale zawsze mogę też się zapytać. Czy to jest... Czy to wam wygląda na podstawkę pod jajko <laughs> na miękko? To też może być podstawka pod jajko na miękko. Tylko dużo większe jajko.
Oh, thank God.
Tak. Dokładnie o to chodziło.
God, that's it. That's it. Oh, it hurts, but God, that's it. Come on.
Nie w tą stronę, co?
Ja pierdzielę! Mam dosyć.
Richard. Get out. They'll catch us. They'll catch us.
Uuu, uuu.
I'm sorry. I'm sorry. What the fuck? Let me go. Take her. Just let me go.
O, o!
No. Shit. Shit.
Czy my zamieniliśmy się w gula? <laughs> O tak! Mówiłam, że coś w tym jest. To wyglądało jak ta żelazna dziewica.
Ah. My head. What happened? I feel so empty. What? What did I do?
Naładowałaś maszynę, co? Skąd zamiłowanie do gier? Ja jestem tak zwanym late bloomerem, jeśli o to chodzi. Znaczy dobra, ja jako dziecko grywałam w grę. Mam dużo starszego brata, który gdzieś tam... Powiem to tak, dbał o to, żeby rodzice kupowali mi gry odpowiednie na mój wiek. To jedno, ale też jak gdyby pozwalał mi na przykład patrzeć, jak w coś gra. Tak z drugiej strony. Sama nie mogłam, ale mogłam na przykład patrzeć. Okej. O to mi chodziło.
Need to go.
Obrzydliwe. Auć. Okej. Takie gry, jakie ja pamiętam z dzieciństwa. Ja jestem tym pokoleniem, które... O tu. Które jeszcze pamięta dyskietki. Pamiętam, że grałam na przykład w Herkulesa na dyskietce.
I know. It's all right. He won't bother us. Not now. Let's get out of here. Don't think about it. Don't think about it. He's behind us now. He doesn't matter.
To jest chyba najstarsza gra, jaką pamiętam, tak szczerze mówiąc.
We just need to get this canister into the machine upstairs. And then we can move. I think.
Co to jest? A, okej. My mieliśmy chyba Commodore w domu, ale nie, ja nie grałam na konsoli. Nigdy. Znaczy, mój kolega miał Amigę. To u niego grałam na Amidze. To pamiętam. I chyba miał to Nintendo pierwsze też. W podstawówce. Ale u nas to jest bardzo specyficzna sytuacja, bo mój ojciec artysta, ale zawsze był zainteresowany komputerami.
A bit further.
Więc on właściwie miał dostęp do komputerów, pracował na wyższej uczelni i miał możliwość uczenia się komputerów od bardzo, bardzo dawna.
This is only going to get worse.
Także my mieliśmy komputer PC w domu bardzo, bardzo dawno. Nawet jeszcze taki, zanim pojawiły się takie poważne systemy operacyjne na nim. Mój ojciec się uczył jeszcze na BIOSie obsługiwania wszystkiego. Tak, myszka z kulką! Boże! To jest taki starość! Człowiek w ogóle zapomina, że to tak wyglądało. Pamiętam, jak mój brat grał w Tomb Raider. Mi nie pozwalał, ale pozwalał mi patrzeć, jak gra. Było to fajne. W sensie ja nawet tak patrzyłam i takie... Wolałam patrzeć, jak on się męczy. <laughs> Ja miałam jakieś takie dzieciakowe gry. Średnio je pamiętam. Potem jak trochę podrosłam. O, jestem tutaj. Okej. Potem jak trochę podrosłam, to pamiętam, że były Simsy, ale to już jak byłam w podstawówce. No. Znaczy, u mnie to rodzice to rodzice, brat pilnował, <laughs> żebym nie grała w gry nieodpowiednie na swój wiek. Monitor z dupą, tak. To były fajne czasy. W podstawówce, tak jak mówię, chodziło się do kolegi grać w Mario. To pamiętam. Pamiętam też... To już trochę później, już byłam starsza, to był przełom podstawówki i gimnazjum. W ogóle w gimnazjum tak zasuwałam w Simsy dwójkę. Och Boże. Z innych gier, jeśli chodzi o inne gry, to w gimnazjum, mniej więcej jak byłam w gimnazjum, mój brat kupił sobie PlayStation 2. Więc miałam parę tytułów na to jego PlayStation. Ale i tak byłam wkurzona. Tak, pomijając to, że on grał w FIFA. I nie rozumiem w ogóle, jak można grać w FIFA. Ale grał w FIFA. To tam parę mi gier kupił. Chyba Final Fantasy 12 to było. Coś tam jeszcze miałam. Pamiętam, że miał parę horrorów i na przykład miał Silent Hilla. I wiecie, co on robił? Bo to były te czasy, kiedy właściwie nie używało się słuchawek. Także on siedział w nocy, tak jak już wszyscy spali. Nie ma jakoś super głośno włączonego tego telewizora. Ale siedział w nocy. Grał w Silent Hilla. I ja miałam przez to koszmary, bo słyszałam przez sen te dźwięki. I same te dźwięki wywoływały u mnie koszmary. Szczerze? Więcej zaczęłam grać w liceum pod wpływem mojego przyjaciela, bo gdzieś tam nagadaliśmy, on mi pożyczał gry i generalnie, bo taka fajna gra, na pewno ci się spodoba. Klimaty twoje.
I need the other canister that I used for the door.
O, okej. Dobrze, że mi o tym mówisz. Żeby Leon do nas nie przyszedł? A, okej. O!
Nie mam pojęcia, dlaczego to się tak pojawia nagle, ale niech wam będzie. Pasztet! Mielonka, to bardziej na mielonkę wygląda. W każdym razie... Ej! Okej. Czy to mnie zabiło? Bo chciałam sprawdzić, co jest z dzieckiem. <laughs> To by było słabe. Nie, tak chyba miało być. Oh, what the fuck. Czemu ona jest niebieska? Tak, awatar, mam dokładnie te same skojarzenia.
What? Oh, it's you.
Okej.
Are you there, little one? I hope you're all right. I need to
Opowiadam wam całą moją historię z grami.
find another way back to the portal.
No, niestety.
Oh, I have no idea what we did to deserve all this bullshit.
No i tak potem w sumie mój ex mnie bardzo wciągnął w granie w gry. Już jak miałam 18, 19 lat. Czyli tak nie tak dawno, nie no, tak <laughs> serio to nie. <laughs> Co?
Za rok.
Tak, za rok. Jestem mu za to wdzięczna w sumie, bo jak gdyby przypomniał mi o czymś, co jest teraz bardzo ważnym elementem mojej codzienności. W sumie przez niego, czy dzięki niemu. Nie lubię być mu wdzięczna, bo raczej jak gdyby źle wspominam ten związek. Ale dużo rzeczy się w tym czasie zadziało. Także niech wam będzie. No ale gdzieś tam miał wpływ na przykład też na to, że kanał powstał. No wkręcił mnie w granie w różne gry. Nauczył mnie też różnych gier. Na przykład pokazał mi Bioshocka, który nauczył mnie grania w FPS-y, bo nie byłam w stanie, gdyby nie lubiłam tej rozgrywki. Natomiast w momencie, kiedy zagrałam w Bioshocka, który mnie fascynował, bo był creepy, i nauczyłam się po prostu strzelania, to już było lepiej.
Nope. <laughs> Dziękuję. Do widzenia. Zostaję tu. Nie ruszam się. Nie ma mowy. Nigdzie nie idę. Mam dość, dobra. Chciałam dojść do jakiegoś normalnego momentu, ale już nie mam cierpliwości chyba. Myślisz, że zniknęli jak w kreskówce? Nope. Są tam. <laughs>